Bardzo dziwna kadencja, myślę, którą na długo zapamiętamy. Przerwa między marcem dwa tysiące dwudziestego roku, pierwsze przyjazdy dziennikarskie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, dystanse społeczne, maseczki. No tak naprawdę coś niespotykanego, z czym parlament musiał się zmierzyć.
No zmierzył się jak my wszyscy, tak, ale to między innymi też było takie zmierzenie się traktatowe, dlatego że traktat stanowi, że Parlament Europejski zbiera się dwanaście razy w roku na sesji plenarnej w Strasburgu. No tu oczywiście te niezwykłe okoliczności spowodowały, że można było od tej zasady odejść, ale potem <laughs> próbowano to jakoś tam nadrabiać, wprowadzając najpierw online'owe spotkania, potem mieszane dla tych, którzy chcieli y, przyjechać. To jedno z punktu widzenia samego funkcjonowania parlamentu, instytucji Unii Europejskiej jako takiej i nas w czasie, w czasie pandemii. Ale ta kadencja była też szalenie trudna, no, ze względu na wszystkie inne wydarzenia. Tak? No, wymieniamy już właściwie dzisiaj jednym tchem, tak? Pandemia, wojna, kryzys energetyczny, czy cały ten niepokój, co w związku z sankcjami na Rosję będzie właśnie z energetyką. Tu się mówiło, że trzeba będzie przecież obniżyć temperaturę w budynkach, a latem mniej chłodzić. Wszyscy się tym przejmowali. I rzeczywiście to był taki też test dla, dla wspólnoty, jak w warunkach kompletnie nieprzewidzianych wcześniej możemy zacząć robić coś bardziej wspólnotowo, czego wcześniej nie zakładano. Tak? I, i tych takich, jak to niektórzy mówią, przewrotów kopernikańskich było naprawdę kilka. Od wspólnych zakupów szczepionek, przez pierwsze w historii zadłużenie się wspólnoty po to, żeby stworzyć fundusz Next Generation E U, czy wreszcie wspólne kupowanie broni dla Ukrainy. Tak? No to, to się w głowie nie mieściło i dlatego ta kadencja, myślę, że przejdzie do historii jako, jako z jednej strony niezwykle trudna, ale z drugiej strony właśnie jeszcze raz ten czas udowodnił, że Unii Europejskiej kryzysy służą. Nawet jak wolelibyśmy, <laughs> żeby ich nie było, to one z drugiej strony zmuszają do działań, które pewnie albo by trwały nie wiadomo jak długo, albo które by w ogóle nie nastąpiły. Więc pod tym względem można powiedzieć, że te trudne czasy, no w jakimś sensie dla integracji europejskiej wydaje mi się, że, że w sumie są korzystne.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję.